Witajcie, w tym wideo zaprezentuję Wam kilka najciekawszych funkcji telefonu POCO C65. Tak więc na początku zaczniemy sobie od wejścia w ustawienia i teraz wchodzimy w aplikację i tutaj mamy kilka ciekawych funkcji. Jedną z nich jest to klonowanie aplikacji. Jak sobie wejdziemy tutaj, klikamy utwórz i mamy możliwość używania dwóch tych samych aplikacji jednocześnie. Ja oczywiście nie mam pobranych wszystkich najpopularniejszych aplikacji, mam w większości tylko te, które są fabrycznie zainstalowane na tym telefonie, ale jak widzicie, możemy na przykład sobie sklonować TikToka, czyli klikamy na ten przełącznik, klikamy włącz i po chwili, po tym tworzeniu sklonowanej aplikacji, po tym procesie, na naszym ekranie głównym pokażą się dwie ikonki TikToka. Tak więc wchodzimy sobie na ekran główny i tutaj mamy jedną ikonkę TikToka i tutaj jest druga. I ta, która jest sklonowana, ma na sobie takie żółte kółeczko w lewym dolnym rogu. No i teraz jak sobie wejdziemy na jedną i na drugą aplikację, to możemy używać dwóch różnych kont. I tak naprawdę każda z tych aplikacji wymienionych tutaj na tej liście tak samo działa. Każdą aplikację, którą pobierzecie ze sklepu Play, ona tutaj się pojawi. Następnie mamy także możliwość blokowania aplikacji. Czyli wchodzimy sobie tutaj, klikamy włącz, ustawiamy kod blokady, klikamy dalej. Teraz możemy się zalogować do konta Xiaomi, które pozwoli nam przywrócenie tego hasła, gdybyśmy go zapomnieli. I ja sobie klikam nie teraz i po chwili mamy możliwość zablokowania aplikacji. Tutaj mamy aplikacje, które są jakby rekomendowane, ale ja sobie załóżmy zablokuję tylko kontakty, tak żeby pokazać Wam, jak to działa. Czyli wybieramy sobie aplikację, którą chcemy zablokować, klikamy użyj blokowania aplikacji. Mamy także możliwość dodania odcisku palca, który będzie służył jako blokada dostępu do tej aplikacji. No i tutaj także w tym kolejnym ekranie mamy możliwość zablokowania tak naprawdę każdej aplikacji. No i wygląda to w taki sposób, że wchodzimy sobie teraz w kontakty, otwieramy kontakty i po otwarciu musimy wprowadzić hasło. Więc jakby żadna osoba, która nie zna tego hasła, nie będzie miała możliwości wejścia do tej konkretnej aplikacji. Następnie możemy sobie wejść w dodatkowe ustawienia, ponieważ w tym telefonie mamy możliwość rozszerzenia pamięci RAM. Jest to taka wirtualna pamięć, ale powinna przyspieszyć działanie telefonu i mamy ją tutaj. Jest to rozszerzenie pamięci i jak widzicie, fabrycznie jest to ustawione na 4 GB, możemy również ustawić 8 GB. No i jeśli chcemy dokonać zmiany, to musimy sobie kliknąć na ten przycisk uruchom ponownie, no i wtedy jakby te wszystkie zmiany będą zastosowane i jakby telefon będzie miał dodatkowe 4 GB pamięci RAM wirtualnej. Następnie jak sobie wejdziemy do menu i przesuniemy palcem dwa razy w lewo, to otworzy nam się takie ukryte menu, w którym mamy możliwość ukrycia niektórych aplikacji. Czyli ustawiamy sobie hasło, klikamy ustawienia i wybieramy wzór blokady ekranu.
Tutaj musimy poczekać kilka sekund, aby zaakceptować. Dobra, klikamy sobie, ustawiamy kod, klikamy potwierdź. Oczywiście ten kod musimy wprowadzić dwa razy, taki sam. Mamy tutaj też możliwość dodania naszego odcisku palca. Dobra, ja sobie go tutaj szybko zeskanuję. Jak widzicie, całkiem sprawnie to działa, nie ma większych problemów. Tylko kilka razy nie wykryło mojego palca, albo ja po prostu źle przyłożyłem go do czujnika. Dodajemy sobie odcisk palca. No i teraz mamy ustawiony ekran blokady. Teraz możemy kliknąć dodaj aplikację. No i powiedzmy, że ja sobie ukryję kompas i menadżer plików. Klikamy w prawy górny róg i teraz te aplikacje nie pojawiają się tutaj. Oczywiście to trochę dziwnie wygląda. Podejrzewam, że po restarcie telefonu już nie powinno być tej dziury tutaj. Ok, już po samym wyłączeniu i włączeniu ponownym już nie ma tej dziury. I jakby tych opcji nie znajdziemy tutaj, więc robimy sobie dwa razy w prawo i przesuwamy dwa razy w prawo i mamy tutaj te aplikacje schowane. Jak sobie klikniemy w prawy górny róg, to możemy dodawać inne aplikacje. No i w sumie tak to wygląda. Następną funkcją to będzie na pewno blokowanie tych wszystkich połączeń niechcianych, czyli wchodzimy sobie w słuchawkę telefonu, klikamy prawy górny róg, włączamy ustawienia. Teraz wchodzimy w ID rozmówcy i spam i mamy możliwość filtrowania połączeń określanych jako spam. Więc jak sobie klikniemy tutaj, to teraz wszystkie te podejrzane połączenia będą automatycznie filtrowane i wykrywane przez nasz telefon i to tak naprawdę jest w większości urządzeń, ponieważ ta aplikacja to tak naprawdę kontakty Google i jakby każdy telefon ma taką funkcję. Teraz przejdziemy sobie do ustawień dźwięku, ponieważ tutaj mamy wbudowany taki graficzny equalizer dźwięku, czyli wchodzimy sobie na efekty dźwiękowe, korektor graficzny i w tym momencie mamy możliwość ustawienia lub wyboru kilku fabrycznych opcji. Mamy tutaj też także manualny, gdzie możemy sobie ręcznie ustawiać ten korektor do naszych preferencji. No, myślę, że najlepiej jest sobie puścić jakąś muzykę w tle lub dźwięki. Wtedy najłatwiej będzie nam dostroić ten dźwięk do naszych preferencji. Mamy także możliwość zmiany płynności odświeżania, czyli wchodzimy sobie w wyświetlacz, częstotliwość odświeżania i tutaj mamy domyślny i on tutaj się automatycznie zmienia w zależności od tego, jak używamy telefonu i możemy tutaj sobie także personalizować i możemy ręcznie ustawić na przykład 90 Hz i teraz te 90 Hz będzie cały czas ustawione. No i to nam daje takie uczucie płynniejszego działania, ponieważ nasz wyświetlacz się szybciej odświeża. Możemy też wejść sobie w cyfrową równowagę i kontrolę rodzicielską i tutaj możemy sprawdzić sobie, ile czasu spędzaliśmy na danym telefonie, znaczy na tym telefonie w danej aplikacji. Czyli klikamy sobie tutaj i jak sobie zjedziemy, to mamy wyświetlone, ile czasu korzystaliśmy z konkretnej aplikacji. Mamy tutaj każdy dzień tygodnia. Możemy również się przełączać pomiędzy poprzednimi dniami, tygodniami, nawet miesiącami. Mamy tutaj czas korzystania, odebrane powiadomienia lub na przykład liczbę otwarć danej aplikacji. Następnie wejdziemy sobie w dodatkowe ustawienia, ustawienia dostępu i tutaj mamy możliwość przybliżania ekranu. Wchodzimy sobie w powiększenie, włączamy skrót powiększenia, klikamy OK. I teraz, żeby sobie powiększyć ekran, klikamy tak, naciskamy dwukrotnie i za pomocą dwóch palców możemy sobie przesuwać ekran. I jeśli chcemy ponownie przybliżyć, to teraz wykonujemy taki gest uszczypnięcia. Jeśli chcemy to przybliżenie zredukować, to również używamy tego samego gestu, a jeśli chcemy to wyłączyć, no to klikamy sobie tutaj. Więc też jest to bardzo pomocne, szczególnie dla osób, które mają problemy ze wzrokiem. Myślę, że to całkiem fajna i pomocna funkcja i dobrze wiedzieć, że w ogóle coś takiego w telefonie występuje. Taką podstawową funkcją będzie również dodawanie widgetów do ekranu, czyli klikamy sobie palcem na puste miejsce na ekranie, wybieramy widgety, a następnie powiedzmy, że często używam kalkulatora i chcę mieć do niego szybki dostęp, to klikam sobie, przytrzymuję palcem. W tym przypadku mam niewystarczająco dużo miejsca na ekranie, więc dodam sobie nowy ekran. Dobra, troszeczkę mi to zajęło, ale teraz już myślę, że będzie bezproblemowo. Tak jest. Teraz już możemy sobie tego kalkulatora używać bez konieczności otwierania aplikacji. I oczywiście jest tutaj cała masa innych widgetów. Mamy tutaj także dostęp do latarki, do zegara, do różnych innych szybkich funkcji, jak na przykład Wi-Fi, dane mobilne, tryb samolotowy.
Mamy także tutaj naszą przeglądarkę, dysk Google, YouTube Music. No i tak naprawdę każda aplikacja, którą sobie tam zainstalujecie, jest szansa, że ona również obsługuje różne widgety. No i myślę, że chyba w sumie to wszystko. To takie najciekawsze funkcje tego telefonu, a może jeszcze pokażę Wam coś z kamery, bo w sumie tutaj mamy jedną bardzo ciekawą funkcję, która głównie występuje w telefonach właśnie Xiaomi, Poco, Redmi. Jak sobie wchodzimy w aparat, mamy możliwość kliknięcia na tą ikonkę i tutaj mamy samowyzwalacz seryjny. Jak sobie go włączymy i klikniemy na tą malutką strzałkę w prawym dolnym rogu, to mamy możliwość ustawienia liczby zdjęć. Na przykład możemy ustawić sobie 550 zdjęć i interwał, czyli nasz telefon będzie robił zdjęcie co 2 sekundy. I teraz klikamy sobie, żeby zrobić zdjęcie i nasz telefon co 2 sekundy będzie robił zdjęcie, dopóki nie zrobi tych zdjęć 550. Więc myślę, że jest to całkiem użyteczne do jakichś zdjęć grupowych. Bardzo fajna opcja. No i mamy oczywiście tutaj także tryb 50 megapikseli. On pozwala nam na osiągnięcie, powiedzmy, trochę lepszej jakości na tych zdjęciach. Żeby sobie zrobić zdjęcie w tym trybie, to standardowo łapiemy fokus, klikamy i teraz jak sobie odpalimy to zdjęcie, to mamy możliwość dość mocnego przybliżenia, no i sprawdzenia sobie detali na zdjęciu. Te zdjęcia mają rzeczywiście trochę więcej niż detali niż te normalne, robione bez trybu 50 megapikseli. No i w sumie to tyle. To takie najciekawsze funkcje tego telefonu według mnie. Jeśli to było dla Was użyteczne, to zostawcie suba, lajka i komentarz. I do usłyszenia.